Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj zapraszam Was na pyszny mus czekoladowo-pomarańczowy. Jego przygotowanie jest bardzo proste, a w smaku jest naprawdę pyszny. Zaczynamy od rozdzielenia żółtek od białek i żółtka kręcę z cukrem na kogel-mogel. Wyciskam sok z połowy pomarańczy, a następnie w garnuszku podgrzewam śmietanę. Najlepiej, jeżeli to będzie po prostu gęsta śmietana, 18 czy 30. I to wszystko mieszam i delikatnie podgrzewam. Następnie dodaję do tego gorzkie kakao. Do wymieszanej masy dodaję białka. Trzeba bardzo dokładnie mieszać, aby się nie zważyły. A potem dodaję ubity kogel-mogel. Wszystko podgrzewam, cały czas mieszając na niewielkim ogniu. I nie przejmujcie się nawet, jeżeli przez przypadek zważy Wam się masa, bo i tak deser na pewno wyjdzie bardzo dobry. Na koniec możecie dodać do tego jeszcze odrobinę żelatyny. Całość odstawiam, aby przestygła, a następnie rozlewam do pucharków. Na wierzchu kładę po jednym biszkopcie. Wstawiam do lodówki na przynajmniej 2 godziny, aż deser całkowicie będzie schłodzony. A przed podaniem dekoruję jeszcze startą czekoladą. I gotowe! Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.